Najpopularniejsze powiedzenia George'a Bernarda Shaw'a. Świat składa się z leni, którzy chcą mieć pieniądze bez pracy, i głupców, którzy gotowi są pracować bez bogacenia się. Dziś, gdy nauczyliśmy się latać jak ptaki i pływać jak ryby, brakuje nam tylko jednego – nauczyć się żyć na ziemi jak ludzie. Nienawiść to zemsta tchórza za strach, którego doświadczył. Nie mamy prawa cieszyć się szczęściem, jeśli sami go nie tworzymy. Idealny mąż to ten, który uważa, że ma idealną żonę. Umiejętność znoszenia samotności i czerpania z niej przyjemności to wielki dar. Bycie szczerym nie jest niebezpieczne, zwłaszcza jeśli przy tym jesteś trochę głupi. Czasem trzeba rozśmieszyć ludzi, żeby odciągnąć ich od zamiaru powieszenia się. Największym grzechem wobec bliźniego nie jest nienawiść, lecz obojętność to prawdziwy szczyt nieludzkości. Kobiety jakoś od razu wyczuwają, z kim chcielibyśmy je zdradzić. Czasem nawet zanim nam to przyjdzie do głowy. Nie ma kobiety, której udało się pożegnać w mniej niż 30 słów. Łatwiej żyć z namiętną kobietą niż z nudną. Prawda, czasem się je dusi, ale rzadko porzuca. Alkohol to znieczulenie, które pomaga przetrwać operację zwaną życiem. Ludzie pozbawieni zdolności obiektywnego postrzegania rzeczywistości często nazywają ją cynizmem. Ten, kto potrafi, robi. Ten, kto nie potrafi, uczy innych. Postaraj się zdobyć to, co kochasz, bo inaczej będziesz musiał pokochać to, co zdobyłeś. Starzenie się jest nudne, ale to jedyny sposób, by żyć długo. Jedyna lekcja, jaką daje nam historia, to ta, że ludzie nie wyciągają z niej żadnych lekcji. Gazeta to drukowanie medium, które nie widzi różnicy między upadkiem z roweru a upadkiem cywilizacji. Demokracja to balon unoszący się nad głowami ludzi, który każe im patrzeć w górę, podczas gdy inni grzebią im w kieszeniach. Jeśli ty masz jabłko i ja mam jabłko i się wymienimy, to każde z nas nadal ma po jednym jabłku. Ale jeśli ty masz pomysł i ja mam pomysł i się nimi wymienimy, to każde z nas ma już po dwa pomysły. Zdrowy rozsądek i pracowitość potrafią zrekompensować brak talentu. Można być geniuszem, a mimo to zrujnować życie z głupoty. Tytuły i odznaczenia wymyślono dla tych, których zasługi dla kraju są bezdyskusyjne, ale nieznane jego obywatelom. Człowiek jest jak cegła, gdy się przypiecze, twardnieje. Reputacja to maska, którą człowiek musi nosić tak samo jak spodnie czy marynarkę. Człowiek, który w nic nie wierzy, boi się wszystkiego. Natura nie znosi próżni. Tam, gdzie ludzie nie znają prawdy, zapełniają luki domysłami.
Człowiek rozumny dostosowuje się do świata, nierozumny próbuje dostosować świat do siebie. Dlatego cały postęp zależy od ludzi nierozumnych. Bogaci ludzie bez przekonań są dziś bardziej niebezpieczni dla społeczeństwa niż biedne kobiety bez moralności. Taniec to pionowy wyraz poziomego pragnienia. Jest wyrazem cielesnych pragnień.